Przyjechała maszynka 6750, diamencik do oszlifowania, podcipowana na 500 koni, kemper ośmiorzędowy, odbierać do tego do trawy. Do poprawy jest tam parę rzeczy w niej z napędem z tyłu. Będzie okazja zrobić filmik o tym, jakie są różnice między serią 50 a 10 serii 6000.
Jedna sieczkarnia przyjechała, 6750, 500 koni, a druga 6710, 340 odjeżdża do klienta. Tu załadowana, rusza do wysyłki, jeszcze aby oponki załadujemy klientowi i będzie odjeżdżać.
Witam wszystkich. Dzisiaj mam nowy nabytek. Sieczkarnia John Deere 6750. Będzie filmik, jak tam jak przyjechała, no ale to dopiero jak sklecę to wszystko. Tak z ciekawości dzisiaj patrzę, jakie są różnice między tymi sieczkarniami, między serią 6050, tak, a 6010. No podstawowa to w silniku, tak? Tu mamy silnik 12,5 litra z wtryskiem Common Rail chyba, bynajmniej sterowanym elektronicznie. Co tu jeszcze? No silnik jest ten sam co w 6850. Intercooler powietrzny tu widzę też ma.
Intercooler powietrzny, chociaż wodny też chyba, no nie, nie to taki silniczek jest 6125, czyli 6125 H HZ. No to typowe takie do tego, do kombajnu, do sieczkarni. Oznaczenie HZ. Ten jest akurat podkręcony, ścipowany na 500 koni. Nominalnie ma tam chyba 400 tam 18 czy 15. A jest ścipowana ta sieczkarnia na 500 koni. Pozdrawiam od tych, co kupiłem. Chłopaków z Kuśmierskich. Od nich kupiłem. Zobaczę, który to jest rok, nawet nie patrzę. A, 2000 rok. Do przejrzenia elektronika jest tutaj. Oj, słabo widać. Elektronika do przejrzenia, tam parę gadżetów takich tam, osłonek, blaszek, no tam ogólnie do przeglądu, tak? Słabo widać tutaj, bo pokażę wam różnicę. Rura powinna być ta szersza, tu jest, widzę jeszcze stary typ rury. To jest silnik raz, rura dwa. Łopatki tutaj na wentylatorze powinny być wielowłopatkowy ten. Nie na 4, tylko na tam 12 chyba. Koło pasowe, tu jest widzę większe. I koła pasowe są w ogóle tutaj inaczej większe są tutaj te na gniotownik, bo tu ma gniotownik już większe obroty. I te napędzające na sprzęgle chyba też jest większe. No, większe jest trochę. Bo tamta się równa, flansza jest na równo. A tutaj widzicie trochę to po palec jest więcej. Czyli ten większe obroty daje, tak? Silnik, ta przekładnia na bęben. Tak, poza tym to tutaj widzę, że jest to samo. Hydraulika ta sama. Tu jest napęd tylny, też by przełożony. O, a to firma, która zwiększyła moc. Agro Eco Power. No, znana firma. Jest certyfikat na to. Sieczkarnia. Trzeba poprawić, zaczep trzeba założyć kilka tam. Trzeba trochę do niej doinwestować, tak powiem szczerze. Na mój pierwszy rzut oka to trzeba do niej dołożyć 10 tysięcy.
Tak na pewno tyle trzeba będzie dołożyć, ale nie wiem, jak to się skończy. No, ale to się okaże, tak jak tam zacznę grzebać przy tym. Maszyna kupiona dla siebie. Moja dzisiaj pojechała. Będzie filmik właśnie jak to wszystko jedzie. Tak załadunek, rozładunek, a przyjechała ta. Do tego kemper ośmiorzędowy, ten 360. I podbierać jeszcze też mam do trawy. Motogodzin ma, zaraz zobaczymy. No nie pamiętam. Fajnie ryczy. Fajnie ryczy. Jak się zapali. To motogodzin ma. Błędy wyskakują cały czas. 3200 ma motogodzin na silniku. 2341 ma na bębnie. Zobaczymy, odpalimy. Wchodzi niesamowicie na obroty, aż strach normalnie. Też przekłamuje tutaj licznik obrotów, trochę też trzeba do zrobienia jest. Elektronika, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy to słychać, ale piękny ma głos normalnie.